Witam Państwa serdecznie. Teraz omówimy sobie laboratorium ze względnej cieczy. Laboratorium to, tak jak możecie zobaczyć w instrukcji, jest dosyć proste. Składa się mianowicie z silnika, przekładni oraz zbiornika, który będzie się obracał. Ja z góry przepraszam, nagrywam to z ręki, aczkolwiek kamera odmówiła tutaj posłuszeństwa. A więc tak, pierwszym co musimy sobie zrobić, to dokonać pomiaru na liniale wysokości cieczy. Żeby to zrobić, należy ustawić odpowiednio ten suwak. Ja go ustawię i pokażę już ustawioną wersję. Ustawiony gdzieś na 13,8. Oczywiście jest to dosyć skomplikowane pod tym względem, że należy w ustawieniu tego suwaka wystrzegać się efektu paralaksy. Ja tutaj pokrótce zaprezentuję, na czym on polega, mianowicie na tym, że jeżeli spojrzymy sobie teraz z tego kąta, ja podniosłem kamerę lekko w górę, to wydaje się nam, że suwak jest ustawiony za nisko, tak? I pomiar odbywa się w sposób błędny. Natomiast jeżeli sobie spojrzymy od dołu, w takim przypadku suwak jest za wysoko i znowu należałoby go z tej perspektywy przestawić. Jednakże pomiar powinien odbywać się poprzez ustawienie się zupełnie naprzeciwko tego stanowiska. Takie ustawienie powinno odbywać się za pomocą tylko jednego oka, które powinno być w linii prostej ustawione między suwakiem a poziomem cieczy tutaj niewidoczne. Jeżeli odczyt został już dokonany, to możemy załączyć stanowisko. I pierwsze, co widzimy, to wykształcanie się różnicy poziomu cieczy. Ja to pokażę trochę z tutaj. Widzimy, uformowała się taka niewielka niecka, z czego górny poziom cieczy jest mniej więcej na tym poziomie, natomiast dolny widać gdzieś tam na dole w środku. Możemy oczywiście za pomocą pokrętła zmieniać sobie prędkość obrotową zbiornika, zwiększać, zmniejszać. No tutaj było już na maksymalnym poziomie ustawione, ja to lekko zmniejszyłem i teraz kolejnym krokiem jest takie przestawienie tego suwaka, żeby on się znajdował mniej więcej na górnym poziomie. Zwróćmy uwagę, że jest lekkie bicie osiowe, więc ten poziom nam wiruje. I jego odczyt dla tej prędkości obrotowej. O, jeszcze wyżej, jeszcze wyżej, to będzie około 20,5. Następnie ustawienie sobie tego odczytu na dolnym poziomie suwaka. I to będzie około 7. Takie trzy następujące po sobie pomiary pozwalają nam obliczyć prędkość obrotową obracającego się zbiornika. Zwróćmy uwagę, że może troszkę teorii, że głębokość i kształt tej powierzchni, tego zwierciadła, czyli tak zwanej powierzchni swobodnej, jest zależny od prędkości obrotowej, ponieważ na ciecz tą działają zasadniczo w tej chwili dwie siły. Będzie to siła bezwładności, którą w tym przypadku byśmy nazwali siłą odśrodkową i wynika ona z przyspieszenia działającego do środka, z przyspieszenia dośrodkowego obracającej się cieczy oraz siła grawitacji. Ciecz ustawia się w taki sposób, żeby te dwie siły się ze sobą równoważyły. A siłą, która tak naprawdę równoważy obydwie siły, jest oddziaływanie cieczy na bok zbiornika oraz na dno zbiornika. Chciałbym Państwu jeszcze pokazać może taki element troszkę o samej bezwładności tej masy. Mianowicie silnik jest dość gwałtownie wyłączany, ponieważ wyłączana jest, obrót wyłączany jest za pomocą silnika, więc następuje gwałtowne hamowanie. Natomiast zwierciadło swobodne, ono wraca do swojego pierwotnego kształtu, jednakże następuje to po dłuższej chwili. Już w tej chwili myślę, że ten kształt jest pierwotny, mimo tego, że ciecz nadal się obraca. Czy jak widzimy, wniosek z tego jest prosty, że nie każdy obrót zwierciadła, nie każdy obrót cieczy wokół własnej osi będzie wystarczający, żeby to zwierciadło swobodne zmieniło swój kształt, a przynajmniej zmieniło go w taki sposób, żebyśmy my byli w stanie go odczytać.